Oho, jakaś wycieczka się szykuje. Gdzie my jedziemy? Tu jakieś domy. Liwka, gdzie jedziemy?
I Lakusiu, idziemy do babci.
Do babci jest, będą, będzie szyneczka. Będzie kiełbaska, może kotleci jakiś. Liwka, będziesz jeść kotlety na obiad?
Yy, nie, chyba.
No to będzie więcej dla mnie. Liwka, właśnie Liwka, dzwoń do Natalii, że już jedziemy.
Lakusiu, jeszcze spokojnie.
Dzwoń, żebyś wyciągała kiełbasę.
Lakusiu, jeszcze poczekamy.
Ale żeby nie zapomniała.
No nie zapomnij, jak ty jej będziesz przypominał, to na pewno nie zapomnij.
No to właśnie musimy przypomnieć. Dzwoń, dzwoń.
No ale ty jej u niej już przypomnisz.
Nie, jak wejdę, to już bym chciał kiełbaskę.
No spokojnie, Lakusiu, ona, ona na pewno pomyśli.
O, czemu tak ciemno się zrobiło?
Bo jesteśmy w tunelu.
A, myślałem, że noc się zrobiła.
Nie, Lakusiu.
O, a teraz gdzie jesteśmy? Liwka, zobacz, jakie fajne drzewa. Wow, Liwka, pójdziemy tu na spacer?
No tak, na pewno, Lakusiu, wysiądziemy teraz z auta i pójdziemy na spacer.
Proszę. Chodźmy, Liwka, dobra, to wysiadamy.
Nie, Lakusiu, ja, ja, żartowałem, ja żartowałem, przy bloku pójdziemy.
Nie lubię takich żartów. Nie śmieszą mnie.
No spokojnie, Lakusiu.
O, Liwka, to już, już jesteśmy blisko, poznaję, to nasz teren spacerowy. Ciekawe, czy już szyneczka gotowa.
No, poznajesz, to dobrze, Lakusiu.
Jej. Liwka, jeszcze szybkie siku idziemy, dobra? Szybkie siku, naprawdę, bo kiełbasa stygnie.
Subskrybuj i daj łapkę w górę.